Hej, dzisiaj specjalny odcinek Dzikości w Słoiku, który nagrywam będąc przeziębioną i dlatego nie ma nas gdzieś w plenerze i skupimy się dzisiaj na 10 ziołach, które są w Polsce dość popularne. No i być może jakieś ciekawostki tutaj ode mnie do Was popłyną, których jeszcze nie znacie. I ja się leczę od 2 dni wyłącznie imbirem i naturalnymi ziołkami, też syropkiem tymiankowym. I ten syropek tymiankowy na kaszel, który stosuję, jest do nabycia w aptece. Możecie też sami sobie zrobić taki syropek, więc zaczniemy od tymianku. Miejsce 10, czyli Thymus vulgaris. Już od starożytności znane zioło, które pomaga w leczeniu wszelkich przeziębień i udrażnianiu górnych dróg oddechowych. Nasi przodkowie wierzyli, że jeśli położymy gałązkę tymianku pod poduszką, odpędzi to koszmary, jakieś mroczne rzeczy, które nawiedzają nas w nocy. A Egipcjanie używali tymianku do balsamowania swoich ciał. Ostatnio poznaliśmy nawet kolegę, który nam opowiadał o pierwszej mumii. I tą mumią okazał się Ozyrys. Ale może zaprosimy kiedyś Enormi i nam opowie o jakiejś ziołolecznictwie w starożytnej Grecji. Chciałam też powiedzieć, że tak jak mieliśmy odcinek o żmijowcu zwyczajnym i tam, pamiętacie, nasi przodkowie przypinali sobie żmijowiec tutaj do piersi, żeby dodać sobie odwagi. Tak też jest <clears throat> takie przekonanie historyków, że do tej funkcji również służył tymianek. Rycerze sobie przypinali gałązkę tymianku do piersi, żeby sobie dodać odwagi. A na użytek domowy, no to do czego tymianek może służyć? No to oczywiście do wspaniałej babcinej zupy pomidorowej. Pewnie rośnie w wielu ogródkach waszych babć, cioć i wujków. No ale jest też wspaniałym zielem, które pomaga właśnie w leczeniu kaszlu. Ja sama sobie stosuję taki syropek. Nie jest to sponsorowana reklama, po prostu chciałam go zarekomendować. Syrop tymiankowy na kaszel mokry z ziołowej tradycji. Także od razu jak poszłam do apteki, poprosiłam o leczniczy syropek na bazie naturalnych składników. Dlaczego warto skorzystać z tymianku? No bo ma właściwości właśnie antybakteryjne. Łagodzi kaszel oraz infekcje gardła. No, miejsce dziewiąte zajmuje czarny bez, czyli Sambucus nigra. Nasze prababcie nazywały ten krzaczek czarnego bzu apteczką biednych ludzi. Jego jagody są bogate w witaminy A, B i C, a kwiaty służą do wytwarzania wspaniałego syropu. I tutaj sugeruję, żebyście obejrzeli ten właśnie odcinek o robieniu syropu z kwiatów bzu. No bo to właśnie tam sporo opowiadam, że to było takie drzewko niemalże magiczne. Można to też nazwać taki syrop z kwiatów bzu z domieszką cytryny domowym eliksirem na przeziębienie. Ja zachorowałam 2 dni temu i w zasadzie już w tym momencie, stosując te domowe rzeczy, homeopatycznie się leczę i już mi przychodzi. Naprawdę 2 dni już jest okej, już jestem w stanie do Was mówić i nagrywać jakiś odcinek. Miejsce ósme zajmuje dziewanna, nazywana królewską świecą ze względu na jej taki strzelisty kształt. W polskim folklorze ma magiczne moce. Przypisywano jej moc ochrony przed czarownicami, a także leczono nią brodawki. Taka ciekawostka, wierzono również, że korzeń dziewanny uśmierza ból zęba. Co ciekawe, z kwiatów dziewanny wróżono też nadejście zimy i jej przebiegu. Jeśli kwiatki były obrodzone na całej łodydze dziewanny, no to wierzono, że zima przyjdzie mroźna i zimna. Taka wyjątkowo po prostu ciężka. Z medycznego punktu widzenia dziewanna to przyjaciółka naszych płuc. Napar z dziewanny pomaga na kaszel i odkrztuszanie wydzieliny, która gromadzi się w naszych płucach. Historycznie liście dziewanny były stosowane jako zamiennik za tytoń. Oczywiście palono je w celach leczniczych. Syrop z dziewanny jest pachnący, złocisty i jest też takim latem zamkniętym w butelce, także gorąco polecam. Miejsce siódme. No to kolejne ziółko, tym razem będzie to krwawnik. Achillea millefolium po łacinie. No i znowuż tutaj mitologia się pojawia. Otóż według wierzeń krwawnikiem właśnie Achilles leczył rany swoich wojowników, którzy odnieśli jakieś rany właśnie na polu walki, na polu bitwy. Krwawnik, niby pospolity, a jednak niezwykły, rośnie na każdym kroczku. Polska nazwa krwawnik pochodzi z przekonań, że tamuje krew, I przyspiesza gojenie ran ta roślina. Nazywano niegdyś go żołnierskim zielem albo plastrami natury. Zgniecione listki tego właśnie ziółka przykładano do ran i w ten sposób tamowano krwawienie. Herbatka z krwawnika na przykład obniża gorączkę, jest powszechnie stosowany do tego, żeby zbijać gorączkę. Jest to stare ludowe przekonanie, że chorobę należy wypocić. Ale też jeśli sobie wypijecie taką herbatkę wymieszaną z rumiankiem po ciężkostrawnym obiedzie, z pewnością szybciej zawitacie do toalety i lepiej się to wszystko przetrawi. Przez to, że krwawnik ma lekko gorzkawy smak, pobudza nasze trawienie, żołądek zaczyna się kurczyć, pulsować i szybciej udaje mu się strawić zalegające tam jedzenie. Więc dla tych, co mają problemy właśnie jakieś tego typu, że im się odkłada, że rzadko chodzą do toalety, zapewniam Was, że krwawnik z pewnością sprawi, że szybciej to wszystko przez Was przeleci, a Wasza przemiana materii będzie znacznie lepsza. Jeżówka, czyli miejsce szóste. Inaczej Echinacea purpurea, ma piękne różowo-fioletowe kwiatuszki. Echinacea jest znana Wam na pewno z tego, że <clears throat> destylat i jej pastelki są do zakupienia w aptece i regularnie spożywane wzmacniają odporność. Nazwa echinacea pochodzi od greckiego słowa echinos, czyli jeż, a to dlatego, że ma kolczasty środek. Ta roślinka przybyła do nas z Ameryki Północnej i zdobyła serce wszystkich zielarzy na całym świecie. Starzy amerykańscy, czyli ci rdzenni Amerykanie, używali jeżówki do tego, żeby właśnie goić rany swoich wojowników, ale też wszelkiego rodzaju zadrapania, a nawet ukąszenia węży. A dziś jest znana, że tak powiem nowocześnie, jako naturalny booster odporności, o czym mówiłam na samym początku. Dlaczego? Dlatego, że jeżówka stymuluje układ immunologiczny, pobudza aktywność białych krwinek, które zwalczają wirusy i bakterie. Miejsce piąte. Melissa officinalis. Już starożytni nazywali melisę eliksirem życia oraz radością serca. Wierzono nawet, że melisa może zapewnić długowieczność, a także, uwaga, może uleczyć złamane serce. Przede wszystkim my znamy melisę jako antidotum na stres. Kto nie dostał choć raz w życiu herbaty z melisy w takiej sytuacji stresującej, ten niech Wskażę palec i będzie nas na pewno bardzo mało. Na pewno wielu z Was też korzystało z pastylek destylatów z melisy w dostępnych formie drażetek. Tak, tak, o właśnie tak. Melisa jest idealnym zielem na obniżanie stresu, spowalnia pracę serca i spowoduje, że <clears throat> po prostu chillujemy. Miejsce czwarte. Rumianek, czyli Matricaria chamomilla. Rumianek znany jest przede wszystkim z tego, że korzystaliśmy z niego już przez nasze babcie, przez naszych dziadków do przemywania ran. Pamiętacie, że zraniliśmy się gdzieś na wakacjach u dziadków, no to parzyło się rumianek i przemywało się zarówno oczy, jeśli mieliśmy jakieś zapalenie, jak i rany, które gdzieś tam nam dokuczały, bo nie wiem, biegaliśmy po drzewie i się zadrasnęliśmy. Nazwa rumianek wywodzi się od greckiego słowa ziemne jabłko, dlatego że pachnie jak jabłuszko. A taka ciekawostka, że już starożytni Egipcjanie uważali rumianek za dar od boga Ra. Grecki lekarz Hipokrates używał też rumianku w leczeniu przeziębienia. Rumianek działa kojąco na żołądek, działa rozkurczowo. Jeśli macie wszelkiego rodzaju jakieś dolegliwości żołądkowe, zalecam wypić szklankę naparu z rumianku i z pewnością złagodzi to wasze objawy. Działa nie tylko dobrze na uspokojenie, ale też również na trawienie, co wcześniej już wspominałam, że w połączeniu z krwawnikiem zadziała doskonale na procesy trawienne. Rumianek i napary z rumianku są też stosowane w naturalny sposób na rozjaśnianie włosów i też wszyscy wiemy, że do włosów blond rumiankowe szampony są stosowane. No i na podium wkracza królowa, absolutna królowa polskiego ziołolecznictwa, czyli mięta, nasza pospolita, prosta mięta, którą hodujemy u nas w ogródku, którą sobie ścinamy i dajemy do herbaty. Wspaniała mięta na zgagę, chociażby na ból żołądka. Jeśli cokolwiek nam takiego dolega, no to parzymy sobie miętę i rzeczywiście łagodzi objawy jakiegoś bólu żołądka. Jest nawet taka słynna oldschoolowa reklama z lat 90. Leku na zgagę, już w porządku mój żołądku, gdzie pan jest z panią w restauracji i zamawia sobie miętę właśnie, ale wtedy nie, nie, przepraszam, my mamy coś lepszego. Nie, otóż nie mamy czegoś lepszego. Mięta jest naprawdę doskonała na tego typu rzeczy, ale też sama w sobie jest składnikiem istotnym, ważnym dodatkiem kulinarnym. Smak jest rozpowszechniony, wszyscy znają orzeźwiający smak mięty, idealny na lato, także jest doskonałym napojem, żeby skorzystać z niego w gorący letni wieczór. A według mitologii zakochana w Hadesie Nimfa Minte została ukarana przez jego żonę Persefonę za to zuchwalstwo i zakochanie w panu ciemności, panu Hadesu, i została zamieniona właśnie w takie ziele, czyli jest to rodzaj takiej tęsknoty orzeźwiającej za tym uczuciem. Miejsce drugie! Pokrzywa, tak, nasza polska wspaniała pokrzywa, z której są fantastyczne sałatki. Trzeba je po prostu taką pokrzywę sparzyć gorącą wodą. Jest wspaniałym dodatkiem do sałatek. Pokrzywę bardzo lubi też moja dobra koleżanka Ewelina, która mi mówi, że zamiast zbierać własnoręcznie pokrzywę gdzieś na polach, ona ją po prostu kupuje sobie w aptece. Otóż na pewno któregoś dnia wybierzemy się z wami. <laughs> Wy będziecie po drugiej stronie, my po drugiej stronie kamery i zbierzemy sobie pokrzywę. Liście pokrzywy są pełne witamin. Jest tam witamina A, C oraz K. Jest bogata w pełno minerałów takich jak wapń, żelazo czy krzem. Z pokrzywy też jakby korzystają różnego rodzaju takie ośrodki spa. Idzie się do sauny, jest bardzo gorąco i dodatkowo asystent takiego klienta witkami pokrzywy uderza po plecach, żeby właśnie to pocenie i krążenie pobudzić. Także takie też ma zadania czasami pokrzywa. A co ciekawe, napar z pokrzywy też łagodzi objawy alergii oraz takiego kataru siennego, który się cyklicznie pojawia. Tam, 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 miejsce pierwsze! Szałwia, czyli matka wszystkich ziół. Oczywiście pewnie znacie tego mema, którego właśnie teraz pokażemy. Jak ktoś u was zachoruje w domu i nie bardzo chętny jest, żeby pójść do lekarza, to pewnie sobie powie, a ja szałwią popłukam. No i rzeczywiście, na wszelkiego rodzaju dolegliwości związane z zębami, jakieś ropnie, bóle zęba, czy bóle gardła, takie ostre stany zapalne gardła, to słynne powiedzenie ja szałwią popłukam ma faktycznie tutaj znaczenie, dlatego że szałwia jest antybakteryjna i z pewnością doskonale sobie poradzi z wszystkimi niemile widzianymi żyjątkami wirusobakteriopodobnymi, które gromadzą się w naszych gardłach. Egipcjanie, co ciekawe, stosowali ją na leczenie bezpłodności. A Chińczycy ponoć tak ją cenili, że potrafili wymieniać skrzynię najlepszej swojej zielonej herbaty za kilka pęków szałwi Od europejskich kupców. W Europie też sadzono ją popularnie w ogródkach, no i też wierzono, że kto ma szałwię, ten poradzi sobie z każdą chorobą. Działa odkażająco, antyseptycznie, wspomaga immunologię i pracę układu krwionośnego w jamie ustnej, ale ma też działanie ściągające, czyli redukuje nadmierne pocenie się. Doceniają ją na przykład kobiety, które borykają się z menopauzą i mają taką dolegliwość jak nocne poty. Czyli, podsumowując, pierwsze miejsce na podium zajmuje królowa wszystkich polskich ziół, czyli szałwia! Brawo! A oczywiście zostawiam teraz pole wyobraźni Wam i do waszej wiedzy i waszemu doświadczeniu. Jeśli wiecie o jakichś ziołach, które należałoby tutaj wymienić, piszcie w komentarzach. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować mój kanał, żeby ustawić dzwoneczek na wszelkiego rodzaju nowości, które się pojawią na kanale. A jeśli zgromadzimy w komentarzach odpowiednią ilość ciekawych ziół, to na pewno zrobimy jeszcze kolejny tego typu odcinek. Dzięki!